Ok, tutaj przejdziemy. No i jak mamy za dużo okien, to potem są problemy z tym. Tutaj już będzie łatwiej trochę. Tą ściankę po prostu usuniemy. Tu jest mała dziura, ale ją zatkamy. Tu zrobimy okno, żebyśmy tam ładnie sobie widzieli. Teraz tak, tutaj, tutaj, tutaj. Tu można zrobić też takie przejście górą, że tam zeskoczyć. Ale nie robiłbym tego. No nie robiłbym tego. Okej. Zrobię tutaj okno. Kurczę, tak się zastanawiam, ale... No w sumie też można takie górne przejście zrobić. Tylko czy te drzwi nam się będą ładnie otwierały? Bo z drzwiami są problemy różne. Okej, zabudujmy to. Tak to wygląda. Tutaj nie robimy żadnych okien. I teraz tak. Pod spodem w tym budynku yy, mamy to nasze przejście, do którego chcemy się dostać. Tak więc rozwalimy podłogę i do niego dojdziemy. I zrobimy sobie od razu drogę powrotną, żebyśmy też mogli wspinać się, jakbyśmy szli, szli z tamtej strony. Teraz tak, jak to jest ustawione? Aha, to jest tak, ja bym musiał to mieć na szerokość. Musi być to oczywiście prosto, bo inaczej, inaczej tego nie zrobimy. Tak to wygląda. Strasznie to wygląda. Szybko wrócimy do zapisu. Okej, jesteśmy. I sami widzicie, że ten kod bardzo dobrze się przydaje. Ten do zapisywania. Bo możemy na spokojnie sobie budować. Nie martwimy się, że cała nasza praca poszła w łeb. Tak więc prosto jest dopiero teraz. Teraz bardzo ładnie to widać. Sru. Jeszcze raz. Trochę w prawo. Jeszcze. I tak. Ideolo. Po prostu ideolo. Platformę bierzemy. Aha, tu jest okno. To może z tej strony. No to nic nie... Strona już mi nie robi różnicy. Nawet ona nie musi być jakoś specjalnie wysoko. Możemy ją zrobić nawet tak. Chodzi bardziej o tą linkę, żeby tam na dole mm, normalnie zwisała. Okej, mamy.
Bo ona nie, nie dostosowuje się do wysokości platformy, tylko ona jest tak długa, jak jest długa i tyle, nie? Pasuje. Dobra. I od razu możemy zbudować tutaj kolejny poziom, bo tu będzie trochę wyżej. Ale to za chwilę. O, ogólnie odcinki będą trochę krótsze, ale za to będzie ich więcej, więc się nie martwcie, bo jeżeli pewnego dnia wpadnie odcinek i macie takie kurde, jeszcze jeden by się oglądało, to po chwili może ogólnie wlecieć kolejny. Tak więc bez piny i stresu. Ok, jak te schody wyglądają tu? Hmm, średnio na jeża. Yy, czy one dotykają ziemi? Może nie będzie z nimi problemu. Zobaczmy. Mam nadzieję, że nie będzie. Idealnie. Po prostu idealnie. Dobra. Tak więc musimy się tutaj pośpieszyć i oświetlić teren, bo zaraz zrobi się ciemno. Tak więc tak, na początku oświetlenie. To jest podstawa, bo tutaj nic nie, nie zrobimy. E, oświetlenie jeszcze będzie z góry. Tutaj trzeba zrobić, e, zakamuflować tą dziurę, która powstała. E, sądzę, że max dwa, jeden nawet starszy, jak to wygląda. Chcecie coś dodać, coś ująć? Nie ma nic do dodania. Okej. No. Tak. Tak. Y, trochę średnio, ale dobra, niech tak już zostanie. Zbudujmy tutaj jeszcze jeden, jeden poziom wyżej. No na nim już okien nie możemy zrobić, no bo jakby to wyglądało. Co najmniej średnio. Jak w jakimś kościele taki witraż. A tego nie chcemy tutaj, bo nam uroku trochę odbierze. Tak, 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 tak. No. Super, pasuje. No i to naprawdę nieźle wygląda. Teraz przyda mi się tylko dach. Mm, ale nie chcę za, za bardzo szpiczastego. Coś takiego w zupełności starczy. Jak to śmiesznie buduje. I tutaj będzie idealne miejsce na żyla, żyrandol z kości. To będzie najlepsze miejsce na to, tylko czy my dosięgniemy w to środkowe miejsce tam do góry? Tu, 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 tu. A, a mogę zejść? Dosięgnę? Dosięgnę. Dobrze, że to jest tak, że tak wysoko można to postawić. Twórcy o tym pomyśleli.